Wiesz, że Naruciak jest z psycholoszką?
Generalnie to się dowiedziałem trochę wcześniej, niż oni to ogłosili publicznie. I to wyglądała sytuacja tak, że zostałem zaproszony przez Adama na imprezę, po czym właśnie wychodzi psycholożka i Adam tak mówi, że a, Paweł, ja jestem z Ewą.
Zimne piwko raz.
I ja po prostu, po prostu upadłem na ziemię, zawału dostałem, serduszko zaczęło boleć, złamane serce.
Janoczes laka od.
Słuchajcie, no, on do mnie przychodzi i mówi, że jestem z psycholożką. Ja po prostu tam padam, w szoku, jestem, serce złamane. Ja już po prostu martwy leżę na ziemi, Adam staje nad moim martwym ciałem i zaczyna robić ten taniec. No i nie miałem szansy, no. Musiałem po prostu zaakceptować fakt tego, że są razem, tak? Jak zaczął robić nad moim martwym ciałem ten taniec, to już u. <laughs> Jezus, przepraszam, cały czas mnie to bawi, ten, ten, ten floss taniec. Darth Walter, dziękuję za pięć złotych. Piękna historia, brr.
Zimne piwko raz.
<laughs>